Witam, witam. Przyszła do mnie paczuszka od Grzesia Jastrzębskiego z, z Gra o Plon. Zamówiłem sobie u niego smycze. Zobaczymy, jaka ta smycza będzie. O, to jest ta paczuszka od Grzegorz, od, od Grzesia z, z Gra o Plon. O, do mnie. Już ją tak wstępnie odpakowałem, żeby za długo to nie trwało, ale jeszcze do środka nie zaglądałem. Co? Jaka ta smycza będzie? Ale zawinięte. Ciekawe, kto zawijał, czy on, czy Jola z biura. I... O, co to za niespodzianka. Tu jest kilka smyczy i jeszcze coś do tego. No, jedna, druga, trzecia, trzy smycze, zapaszek do, samo, do samochodu. A tu jakieś naklejki. A tu jeszcze coś. No proszę, to. O, do kluczy. El Bordo. elbordo kropka p l. Jak co, to warto, naprawdę. O, naklejki. Gra o Plon na szybę. O. Fajny zestawik. Nie myślałem, że aż tyle to że aż tyle mi przyśle. Bardzo dziękuję, Grzesiu, za taką hojną przesyłkę. O. Trzy takie naklejeczki. No. Bardzo ci dziękuję. Tu nie, tu już nic nie ma więcej. Tu jest tylko folia. Naklejka była zawinięta w to. No.